Hejka kartofelki! To mój kolejny odcinek na tym kanale, czyli na kanale Sztorm i Jagoda, ale niedługo kanał jagoda kropka p l. Mam tutaj, jak widzicie, ogłowie, świlcu, kantarek i uwiąz, a na górze mam hobby horse'a! Kupiłam sobie. Wczoraj sobie ją zamówiłam i dzisiaj ją dostałam. Ym, ona się nazywa Iskra. W tym roku kończy, jutro kończy cztery latka. Znaczy w sumie to dzisiaj skończyła, ale jutro obchodzę urodziny jej. Ym, I dzisiaj do mnie w ogóle przyszła, sorry za hałas, ale to mój brat. E, dzisiaj do mnie przyszła, jest prześliczniutka i kochana. Byłam z nią na spacerku, ona jest taka słodziutka, piękna. O głowie, ona jeszcze nie zajeżdżona. O głowie dawałam jej teraz, dzisiaj jeszcze przyczepiłam jej wędzidło, bo jutro, jutro już, dzisiaj sobie odpuścimy, puścimy ją na padok. E, jutro e, wypróbuję, jak idzie ona z wędzidłem. Jeździłam tylko na jej mamie, na niej jeszcze nie, ona w ogóle nie jest zajeżdżona. Filmik z zajeżdżania będzie. Tutaj mam kantarek, taki właśnie rozplątywawczy, taki jakby halterek. A tutaj mam uwiąz. Um, ona jest śliczniutka. Um, co mogę jeszcze o niej powiedzieć? Ona, czekajcie, który... Jezu, ja jestem jakaś normalnie cymbał ze mnie. Przecież ona jest piękniutka. Yy, ona ma yy, cztery lata dzisiaj, ale jutro obchodzę yy, jej urodziny, bo ona urodziła się... Hmm, czekaj, jutro. Ona urodziła się dwa tysiące szesnastego roku, yy, dwudziestego siódmego marca dwa tysiące szesnastego roku. No i jest y, piękna. To jest klaczka. Iskierka, iskra, iskierka. No. Teraz zajmiemy się tym, czyli jej imię. Name taga nie mam, bo jest koronawirus. Dlatego przyjdzie do mnie. Dlatego kupię jej. Hmm, znaczy w sumie w osobnym odcinku to zrobię. Zaraz ten odcinek kończę, on trwa dwie minuty czterdzieści sekund, trudno. Ale yy, bo w kolejnym odcinku zrobimy to. Jej yy, imię i ten. I rozkład karmienia, rozkład jazd. Bo ja na niej niedługo będę jeździć. I rozkład jazd już wolę sobie zrobić.
E, Tutaj mam boksik. Mm. Tutaj mam ładny ogródek, w którym rośnie mi nie widać. Ale tam mi rośnie już trochę trawka. No i tak sobie pomyślałam, że z nią jak będę, to ją sobie tutaj puszczę na chwilkę. No i dobra. To będzie na tyle w tym odcinku, bo w drugim odcinku ją wypuścimy na padocz. Zrobimy te rzeczy, przykleimy do boksu i damy ją na padoczek. Dobra, jeżeli ten filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. Pa, pa!